To sobie sprawdzimy, co by tu dzisiaj obejrzeć. Jedziemy. Polo T V? Nie ma. T T V? Nie ma. A miał być mój ulubiony program. Muzykę też bym posłuchał, no ale nie ma. Hmm. Tutaj Super Polsat też nic nie ma. O, transakcja za milion niestety. To miał być mój ulubiony program. O, bajkę może obejrzymy. Ale bajka to dla dzieci, a dzieci w szkole i w przedszkolu. T V N siedem też nie ma. O, będzie T V Puls? Nie, Puls to ja mam, ale w ręce, nie tutaj.
Opartym na naszej stronie internetowej.
To jedziemy dalej. T V cztery? Hmm, tu też miał być mój ulubiony program. T V N, o, tu na pewno coś zobaczymy. No niestety nie ma nic. Hmm, Polsat. No i też nic nie ma. T V P trzy Poznań.
Jakiś czas temu mieliśmy.
Jest, o dzikach zobaczymy. Jedziemy dalej. Czyli zostały dwie, trzy, trzy najbardziej właściwe kanały. T V PiS. Tak więc nie zginiemy, Rancho obejrzymy.